Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Bogumiła Wander na wernisa kreska U. Tak wygląda obecnie. Legendarna polska prezenterka telewizyjna, Bogumiła Wander, siedemdziesiąt cztery lat, pojawiła się ostatnio na wernisa kreska U fotografii. Towarzyszy piejem kreska. Gwiazda zrezygnowała z mocniejszego makija kreska U i zaprezentowała do oryginalnej stylizacji. Bogumiła Wander była prezenterką telewizyjną w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych zeszłego wieku. To w bani dziki pracy poznała Krzysztofa Baranowskiego. Ich ona wtedy miała M kreska A, a on kreska on, nie mogli si sobie oprze. Zobaczy bam go w telewizji. Wszystkie dziewczyny go zauwa kreska Y by. Bo Krzydosta pod naszego ówczesnego dyrygenta, jak go nazywamy my, pana Szczepackiego, propozycji, kreska eby budowa kreska aglowiec. Szczepacki to była posta bardzo nieciekawa, dobiera psi do dziewczyn. I on w banie chciał, kreska eby Krzysztof wybudowa kreska aglowiec, kreska eby telewizyjne bractwo, elaznej szekli miabo swój własny dostęp te kreska prac w telewizji. No i dziewczyny piszczaby, Baranowski, Baranowski. Na mnie to nie robi, bo wra kreska enia, opowiada Wander. Później taksi z bo kreska Y bo, kreska E Baranowski odwiózł Piotr do domu i zaiskrzy bo. S map kreska et stwemiu kreska od wielu lat.
Ostatnio pojawili się razem na wernisażu kreska u fotografii Wojtka Biabego. Bogumiła Wander zrezygnowała z mocniejszego makijażu kreska u. Za bo kreska Y ba gustowny szal, marynark w pasy, D-book spódnic oraz adidasy. Z kolei na szyi nie zabrakło smyczki z zawieszonym telefonem komórkowym.